Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na Festiwalu Gwary i Tradycji Krakowskiej, czyli
Krakowskiej Godce 2019. A w radosny nastrój wprowadziła nas Jurajska Kapela Folklorystyczna Gminy Zielonki. Brawa dla nich! Proszę Państwa, jest bardzo gorąco, więc większość naszej widowni pochowała się pod parasolami, pod drzewkami, gdzie tylko można. Ale jest przyjemna atmosfera, wszystko słychać, pod parasolami, pod drzewkami również. A nasz festiwal to święto wszystkich krakowiaków, podkreślające ważność małych ojczyzn, a jego główną ideą i celem jest przypomnienie oraz propagowanie pięknej krakowskiej mowy i kultury.
Na tegorocznym festiwalu chcemy przypomnieć postać Stanisława Wyspiańskiego, dramatopisarza, poetę, inscenizatora, twórcę nowoczesnego teatru polskiego, jednego z najwybitniejszych artystów okresu Młodej Polski, który reprezentuje nurt inspirujący się rodzimym krakowskim folklorem.
A w tym roku minęło właśnie 150 lat od jego urodzin.
A dzisiejsze wydarzenie nie byłoby możliwe, gdyby nie wsparcie finansowe województwa małopolskiego, powiatu krakowskiego oraz Fundacji PZU.
Proszę Państwa, dziękujemy, tak, brawo. A festiwal poprowadzi dziennikarka, prezenterka Telewizji Kraków, pani Beata Rzemieniuk.
Oraz pomysłodawca festiwalu, pan Zbigniew Grzyb.
Organizatorem tego wydarzenia jest Gmina Wielka Wieś oraz Stowarzyszenie BeneTB, ale należy podkreślić ogromną pomoc organizacyjną Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Białym Kościele, Telewizji Kraków, która obok Dziennika Polskiego jest także naszym patronem medialnym.
A teraz zapraszamy gospodarza festiwalu, pana Krzysztofa Wołosa, wójta gminy Wielka Wieś i dyrektora festiwalu, pana Piotra Foszcza, do oficjalnego otwarcia.
Zapraszamy również pana starostę, ponieważ jest to na jego terenie. Panie starosto, zapraszamy. Pan powiat krakowski od początku nas wspomaga finansowo, w związku z powyższym na jego terenie również zapraszamy do
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło Państwa powitać na kolejnym festiwalu Godki Krakowskiej. To już jest nasze kolejne spotkanie w tym pięknym miejscu. Spotykamy się po raz trzeci i tutaj na ręce gospodarza, pana wójta, chciałem złożyć serdeczne podziękowanie za udostępnienie tego miejsca, za pomoc przy organizacji. No i przede wszystkim bardzo dziękuję za Państwa obecność tutaj na tym festiwalu, bo tak naprawdę z jednej strony chcemy pokazać nasze tradycje, ale też chcemy, żebyście Państwo dużo z tego skorzystali. Także bardzo serdecznie zapraszam do czynnego udziału. Mamy bardzo ciekawy konkurs, wygadaną parę. Zapraszamy. Co roku mamy problem. Myślę, że w tym roku Państwo się mocno zaangażujecie w ten konkurs. Życzę wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, dostojni goście, mieszkańcy gminy Wielka Wieś, ale i powiatu krakowskiego. Bardzo jest mi miło i mam ogromny zaszczyt, że będziemy mogli otworzyć ten festiwal po raz kolejny, już trzeci raz organizowany u nas w gminie Krakowską Godkę, a wcześniej ten festiwal przyszedł tutaj do nas, ale z kilku powodów. Z jednych powodów to też dlatego, że mamy dzisiaj wielu znamienitych gości, których chciałbym tutaj zaprosić również na scenę do otwarcia tego festiwalu, między innymi pana senatora Marka Pęka, pana ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka. Zapraszam też tutaj do nas.
No zapraszamy tutaj na scenę, zapraszamy.
Pana wojewoda Piotra Ćwika tutaj przyjechali do nas, czyli mamy bardzo mocną reprezentację i ministerstwa, i województwa, także bardzo serdecznie zapraszam, szanowni państwo.
Pokażcie się przynajmniej.
Rzadko się zdarza, żeby tylu znamienitych gości przyjeżdżało na taki festiwal. Jednocześnie też drugi powód jest dla mnie niezwykle istotny, a mianowicie tutaj w Modlnicy nie ma jak otworzyć festiwal, jeden z najbardziej krakowskich festiwali, szanowni państwo, bo festiwal gwary i tradycji krakowskiej. Tutaj po sąsiedztwu w dworze w Konopku, w Modlnicy, w latach 80. i 70. XIX wieku żył nie kto inny jak Oskar Kolberg, najbardziej znany folklorysta i etnograf. Tu w tej szkole, gdzie jesteśmy na jego zapleczu, w szkole w Modlnicy, żył Józef Lachner, który uczył dzieci i kultywował tradycję folkloru. No, myślę, że Modlnica to świetne miejsce do organizacji takiego właśnie festiwalu i ogromnie się cieszę, że tutaj razem z tak znamienitymi gośćmi możemy ten festiwal otworzyć dzisiaj. Ponieważ pan starosta jest tutaj jednym też z współorganizatorów, to może też poproszę o krótkie rozpoczęcie i otwarcie tego festiwalu.
Szanowny Panie Ministrze, Panie Wojewodo, Panie senatorze, panie wójcie, przede wszystkim państwo, drodzy goście, widzowie i wszyscy ci, którzy będziecie na tej scenie. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mam zaszczyt współorganizować, ale i współotwierać to wydarzenie na terenie gminy Wielka Wieś. Powiat krakowski, jak sobie przypominam, od początku wspiera ten festiwal, jeszcze w czasach, kiedy nie był on organizowany na terenie tej gminy. Cieszę się bardzo, że możemy po raz kolejny się spotkać i uczestniczyć przy tej wspaniałej aurze, przy tej wspaniałej pogodzie w tym dzisiejszym wydarzeniu. Myślę, że wspólnie tutaj z gośćmi obecnymi na scenie w tym momencie oficjalnie otworzymy Festiwal Godki Krakowskiej. Dziękuję bardzo.
To dziękujemy. Jeszcze ktoś, któryś z gości chciałby zabrać głos? To dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.